Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj o grzybku, który przez niektóre atlasy jest określany, nawet większość atlasów, jako niejadalny. Ja natomiast tego grzyba wkładam jako grzyb jadalny z tego prostego powodu, że ja go użytkuję, konsumuję i nic mi zupełnie nie jest. O jego jadalności i powodów dla czemu to powiem za chwilę. Natomiast powiem teraz, o czym mowa i z czym możemy tego grzyba pomylić. Jest to grzybek z rodziny twardzioszków, pewnie go już tutaj widzicie. W zasadzie jest go tu pełno dookoła mnie, leżą gałęzie, gnijące gałęzie, prawdopodobnie dębowe. I on się tutaj elegancko pojawił. Mowa o twardzioszku czosnkowym, grzybie, którego możecie pomylić z innym twardzioszkiem, czyli twardzioszkiem czosnaczkiem. W zasadzie te dwa grzyby są tak do siebie podobne, że rozróżnienie bywa naprawdę kłopotliwe. Ja sam miałem duży problem z tego prostego powodu, że większość atlasów podaje, że grzyb twardzioszek czosnkowy występuje wyłącznie na szczątkach bukowych. A jak widzicie, nie jest to prawda, bo tutaj rośnie na szczątkach dębowych. Tutaj nie ma ani jednego buka w tym lesie. Jest to buk grabowo dębowy i na tych szczątkach dębu ten twardzioszek czosnkowy się tutaj pojawił dość znacznie. Ściągnąłem kaptur, bo właśnie przestało padać, ale ta burza gdzieś wisi w powietrzu i w każdej chwili może mnie dopaść. Słuchajcie, twardzioszek czosnkowy, twardzioszek czosnaczek. O ile właśnie atlasy podają, że twardzioszek czosnaczek jest grzybem jadalnym, o tyle, że twardzioszek czosnkowy, ten, którego tu widzicie, jest niejadalnym. W zasadzie według mnie obydwa trzeba włożyć jako grzyby jadalne, ale grzyby przyprawowe. Zapach tego grzyba jest tak intensywnie czosnkowy, że to powoduje, że wkładają go do grzybów niejadalnych i rzeczywiście, słuchajcie, jedzenie tego grzyba samego, a jest tu go naprawdę na tyle dużo, że wystarczyłoby, żeby dobrą kolację przyrządzić, no ale jest to nie do zjedzenia, bo byłby zbyt intensywny smak czosnkowy. Natomiast jako grzyb przyprawowy jak najbardziej, ja go proszkuję tego grzyba, suszę, proszkuję i używam jako przyprawę. O, znowu zaczyna popadywać.
I używam jako przyprawę do różnych potraw. Notabene dzisiaj będę przygotowywał sobie sos z kolczaka obłączastego i dodam sobie również, no nie w formie sproszkowanej, ale w pociętej na niewielkie kawałki, kilka owocników tego twardzioszka czosnkowego, bo nie mam czosnku ze sobą, więc ten sos w ten sposób sobie doprawię. Dlatego śmiało możecie tego grzyba stosować jako grzyba jadalnego. Owszem, czytałem również opinię, że bywały przypadki lekkich podtruć tym grzybem. Mam na myśli to, że nie tyle podtruć, co objawy jakichś bólów brzucha, dlatego musicie sobie na swoim organizmie najpierw sprawdzić, czy ten grzyb dla Was nie jest toksyczny. Ja tego grzyba, mówię, spożywam od kilku lat i nigdy nic mi po nim nie było. Słuchajcie, zaczniemy od tego, że zapach tego grzyba, co już wspomniałem, jest bardzo intensywny. Ja idąc tutaj w pobliżu już wiedziałem, że któryś z tych dwóch twardzioszków znajduje się w pobliżu, no i się nie myliłem, bo tu po prostu pachnie czosnkiem. To, co też powiedziałem wcześniej, twierdzą atlasy, że występuje wyłącznie na szczątkach bukowych. Ja myślę, że to jest nieprawda, trzeba to uzupełnić również o szczątki dębowe, tak jak w tym przypadku, bo mówię, to są szczątki dębu na 100%, nie ma tu grama buka. Natomiast to jest istotne, że, może nie istotne, ale co chciałem powiedzieć, to znam oczywiście las bukowy, czysto bukowy w okolicach Sanoka, gdzie tego grzyba jest po prostu zatrzęsienie. I powiem szczerze, że najczęściej tam znajdowałem właśnie tego twardzioszka, bo jeżdżę tam dość często w okolice Sanoka, stamtąd mam brata i tam sobie pozyskuję tego grzyba. Natomiast w tej chwili jestem w zupełnie innym miejscu i tutaj udało się go znaleźć na szczątkach dębowych. Dobra, kolejna sprawa to jest fakt, że twardzioszek czosnkowy występuje od mniej więcej maja, czerwca do listopada. Więc to jest taki okres, kiedy go można znaleźć. Kapelusze tego grzyba, co wam za chwilę pokażę, albo już wam pokażę, występują w przeróżnych kolorach. I popatrzcie się, tutaj mamy większy owocnik w kolorze kawowym, jasno kawowym bym powiedział. Tutaj mamy owocnik w kolorze typowo kawowym. Tu mamy owocniki mniejsze w kolorze brązowym.
Wpadającym nawet w ciemny brąz. Tu jest brązowy, szaro-brązowy. Popatrzcie się dalej. Przejdziemy kawałeczek dalej. Tu już mamy owocnik wpadający w odcień ciemnoochrowy. Zaraz obok kapelusz ciemnobrązowy i obok zaraz jasnoochrowy ze środkiem kawowym. Także te kapelusze naprawdę... O, popatrzcie się, tutaj mamy przykład owocnika z kapeluszem w kolorze jasnokawowym, wpadającym w ciemną ochrę. Także te kapelusze naprawdę mogą być w kolorach wszelakich brązów albo szaro-brązowe. Natomiast co jest istotne, jest to, że właśnie one tą kolorystykę, słuchajcie, zmieniają pod wpływem wody. One są higrograficzne i te, które są bardziej napite wodą, mają kapelusze ciemniejsze. Tutaj te widzieliście ciemnobrązowe. O, chociażby tu wróćmy. To jest młody owocnik, on ma więcej wody w sobie, a te są już bardziej przysuszone i tą wodę tracą, wobec czego ten kolor kapelusza również się zmienia. A tu mam zupełnie wyschnięty widocznie. O, popatrzcie się. I kolor kapelusza jest praktycznie blado-ochrowy, wpadający nawet w taką przybrudzoną biel. Dlatego kolorystyką kapelusza się absolutnie tutaj nie wolno sugerować, tylko innymi cechami tego grzyba. Przejdźmy do blaszek. Weźmy sobie jeden owocnik. Blaszki dość gęste i przyrośnięte do trzonu. Aczkolwiek widzicie, u starszych owocników te blaszki już aż tak bardzo gęste nie są. No i trzon. Trzon, słuchajcie, jest w kolorze brązowym, ciemnobrązowym, przepraszam, albo nawet czarnym. One u młodszych owocników górą są jaśniejsze, czyli ciemnobrązowe, dołem czarne. Natomiast u starszych owocników praktycznie całe czarne. I to jest różnica między twardzioszkiem czosnkowym a twardzioszkiem czosnaczkiem. Poza wielkością kapelusza, gdzie twardzioszek czosnaczek, ten kapelusz może mieć maksymalnie do 2-3 cm, o tyle w przypadku twardzioszka czosnkowego te kapelusze są nawet 5 cm. Tutaj mam w ręce jakieś 3,5 cm kapelusz, ale są tutaj na tym stanowisku i większe.
Jeżeli chodzi o zapach mocno czosnkowy, to właśnie mają te dwa grzyby, twardzioszek czosnaczek, twardzioszek czosnkowy, ale jest jeszcze twardzioszek, słuchajcie, szczypiorkowy, który również ma zapach mocno czosnkowy. O dziwo nazwa szczypiorkowy, a zapach czosnkowy, więc tu się nie dajcie zmylić. I tutaj właśnie też miałem problem w rozróżnieniu tego grzyba, czy nie jest to aby przypadkiem twardzioszek szczypiorkowy, z tego powodu, że twardzioszki szczypiorkowe są właśnie mocno związane z dębem i rozkładają dęba, więc mógłbym powiedzieć, że to bardziej może być twardzioszek szczypiorkowy niż twardzioszek czosnkowy. No, zapach jest ten sam. Natomiast różnica jest po pierwsze w wielkości tego grzyba, bo twardzioszki szczypiorkowe są wielkości raczej twardzioszka czosnaczka, czyli mniejszymi grzybami. No i kolejna taka właśnie cecha odróżniająca tego grzyba od twardzioszka szczypiorkowego jest taka, że jego trzon jest po prostu gładki. Natomiast w przypadku twardzioszka szczypiorkowego trzon dołem jest oszroniony. Tutaj tego oszronienia w ogóle nie ma. I to jest ciekawa sytuacja, bo mówię, wszystkie atlasy podają, że twardzioszek czosnkowy, przepraszam, znajduje się wyłącznie na szczątkach buka. Tutaj mamy go na szczątkach dębu, a więc nie jest to prawdą, że jest wyłącznie związany z bukami. Aczkolwiek rzeczywiście w bukach znajdowałem go znacznie, znacznie częściej. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli problemów z rozpoznawaniem tego grzyba. Jeżeli macie, piszcie w komentarzu, ja wam zawsze pomogę. No i co? Dzięki za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Вернемся туда, где только мы вдвоем. Там, где мы вместе.